Hamburg, 14 lipiec 2021. Jesteśmy w najważniejszym miejscu Hamburga, gdzie była katedra, miejsce, gdzie umarł święty papież Benedykt V. I tutaj postawiono budynek Die Zeit. Z tyłu jest kościół świętego Jakuba. Papież Benedykt V zmarł w Hamburgu na wygnaniu 4 lipca 965 roku. 4 lipca 1210 roku urodził się 192 papież Celestyn V, święty. Był to dzień, kiedy domek nazaretański znalazł się w Loreto, jak również w Oliwie. Pomorze Gdańskie zostało przekazane dla odnowy Królestwa Polskiego, które nastąpiło 26 czerwca w 1295 roku. Koronowano jako królową prawnuczkę Adolfa IV, tu z Hamburga, świętego Franciszkanina, syna Adolfa III, założyciela Nowego Hamburga, wnuka Adolfa II, założyciela Lübeck, jak również prawnuka Adolfa I, który ten gród założył 1111 roku. Tutaj w Hamburgu budowali klasztory. Jest to również rok, kiedy w Górce Klasztornej powstał pierwszy kościół. Górka Klasztorna, pierwsze objawienie Matki Boskiej było 10 kwietnia w 1079 roku. Hamburg, 14 lipiec 2021.